Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Adix, to jest
Tę potworę, którą jakoś wypuściliśmy.
Właśnie zauważyliśmy szczotkoboty.
kolejny odcinek z Strażników Galaktyki.
Ale daleko. Zdrowi i cali. Prysnęło zaraz, jak nas ujrzało, nie Quill?
Ta, no, a unosiło się dziwne coś. Czym tu się martwić? A skoro o dziwnych cosiach mowa, idziesz o zakład, że Zielona ma kłopot z parkowaniem?
Chyba starczy na dziś zakładów.
Ta, to jest nas dwóch. Czyli zbieramy się na nasz zborny.
Nikt nie wygrał. Chodziło o pretekst do strzelania.
Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Dokończymy sobie tą misję.
Skąd ty tu piękny? Co stół? Toż to klasyczny warsztat roboczy model T. Tak solidnych już dzisiaj nie robią.
Tą misję.
Ej, Quill, to zobaczmy, czy ten piękniś wciąż działa. Może ci ponaprawiam sprzęt.
Oni tyle gadają, że ja nie mogę tutaj gadać.
Ej, daj no teże.
Niczego. Oni tyle gadają, ale co my tu mamy? Składniki. Ilość poszczególnych składników, które posiadasz. Masz dość składników, aby stworzyć ten bajer. Przytrzymaj, aby rocket... Okej. Gwałtowne przeładowanie.
Załatwione.
Mam też magnes na zasoby. Skanowanie taktyczne. To ja biorę magnes na zasoby.
Jedno świeżutkie ulepszenie.
I to też wezmę. Czemu nie?
Tada!
Tego jest więcej. To po to zbieramy te zasoby. Okej.
Aha, jeśli odwalimy cały ten syf, to będzie przejście.
O, to...
Takie buty. Gwałtowne przeładowanie.
I dzięki za robotę.
Dobra. Żeby nie spaść.
Jakby się bujało. Dajcie mi kilka chwilek.
O, żeby nie spaść.
Żaden problem.
No.
Quill! Siu!
To jakaś kanciapa ochyctwa!
A to co jest?
Wiecie?
Pierdzieloj.
Ja tu nie jestem sam!
To sobie jakoś radź. My tu poszukamy drogi.
O, siumie! Ale bym coś takiego przyładował piąchą!
O?
Usmażono, przyprawiono!
Ale go waliło. Dobra. To było dobre. I którędy da iść?
Poszczęściło się wam?
Mam połączyć siły z Rocketem i Groodem.
Nie była to wola fortuny.
Pohałasuj, Peter. Wtedy cię znajdzie.
Drax! Drax!
Ej, nie łaska ściszać Majka, skoro chcesz się drzeć jak poparzony?
Tu nic nie ma, to po co ja to rozwalałem? Zmarnowałem czas.
A co oni tu znowu drążyli?
Co to było?
Takie dziwne, skalne jakby kostki, metalowe. Halo?
Dzień dobry. Co to za kurde
A co to za dźwig?
To dziwny?
postać z
Zabij!
Jak ty mnie znasz? Państwo coś nie umiera, chyba nie tylko drapie!
rośliny kontra zombiaki?
Zabijaj mocniej!
Zabijam tak mocno, jak umiem!
Ale mam fantastyczny unik. No i co jest? Pasek oszołomienia. Fajnie. No i moje kurde...
Jesteście blisko! Tutaj!
Ja go będę 3 lata zabijał.
Stój za mną, Peterze Quillu!
Drax!
Ja cię osłonię!
Co? Nie zamierzam się kryć!
Dobra. Wybór strażników i Drax go może zajebać. Okej. Drax, niszczyciel, rzadko, coś tam, coś tam.
Wielka bestia osłabła!
Super! No to wykańczamy go!
A więc Drax rozwala tą osłonę, którą oni tu mają.
Ten jego pancerz nie jest zbyt mocny.
Zgłoście się, Peter, Drax! Czy to są plastery?
A siebie!
Zostawcie mi coś.
Chyba coś tam będzie!
Gamora.
Moja kolej!
Na strzępy!
Już myślałam, że nie spytam!
A Gamora ma jakieś totalnie dojebane cięcie,
Odcę kolorowe groźby!
Oko!
które rozwala wszystkich. Gamora, najniebezpieczniejsza kobieta w
Macie Quilla, zieleńce?
I nawet żywego.
galaktyce.
Hej!
Nie ma co czekać. Nadgonimy, tylko mamy tu piknik.
Milano został niedaleko ostatniego punktu. Pójdźmy do niego i przepatrzmy tę drogę.
Jak moje cudo!
Sam sobie sprawdzisz, o ile tam jakoś wejdziemy.
No dobra, ta dziecinka będzie naszym biletem w górę.
Gamora potrafi to przeciąć.
Jakoś.
To możliwe. Spróbuj może czegoś innego. Ja tam zdołam dotrzeć, ale wam przyda się...
Rozkazuję ci to przeciąć.
Pokaż nam ten parkour, Gamoro!
Na pewno tak nie umiesz. Uwaga, bo leci!
Fizycznie niemożliwe.
A Drax może przenosić takie elementy.
Drax, zdołasz przetargać ten kontener?
Podziwiajcie siłę gadatiańskich wojów!
Gdy najdą cię krwawe myśli, przypomnij sobie tę chwilę, zabójczy.
Dobra, Rocket, znowu na wozie.
E? A, tak, bardzo brawo. Jaka kradzież, skoro tak leży? O, flurde. O, flurde.
Rocket.
Tak, widzę.
Dobra, te elementy są bardzo ważne. Bo ulepszenia się przydadzą.
Rocket.
Być może zlokalizował potwora.
Nawet nie wiemy, jak on wygląda. Mamy strasznie ogólne dane.
Ulepszeń nigdy za wiele.
Oj, tam ogólne, był pośpiech. To pewnie takie słodkie, małe...
Dziecię koszmaru i grozy.
Sławna w boju jest Lady Hellbender, więc ułowione okaz to odzwierciedla.
Jak mówię, jakieś straszydło.
Nie do końca. Mnie ujmuje potęga.
To na pewno jakiś słodziak. Babki lecą na słodziaki, nie?
Tak, w całym kosmosie wystarczy pokazać samicy puchatą kulkę, a miękną jej kolanko.
Lady Hellbender to niezwykła samica. Tylko najgodniejsze stwory goszczą w jej zachciankach.
Ach, gdybyś widział, jak mała wydra bawi się łapkami.
Trudno mi dyskutować.
Dobra, idę dalej.
Wow!
Ostrożnie!
Rocket! Rocket!
Quill, wy to macie wyczucie. Jest towarzystwo!
Mamy cała ekipa razem.
To przez ten ostatni tupacz?
Dobra.
Nie, nie stoi jeszcze nawet! Tu się aż roi od potworów!
Jeśli nas łowiec, to chyba to tylko go tu czeka.
No przede wszystkim nie czekajmy na spożycie!
Gamora, weź ich dobij.
Kiepsko to wygląda! Jest ich za dużo, kurwa!
Chodzę i nie wiem, co się dzieje.
Trzeba się przegrupować!
Niby gdzie? Nie ma dokąd się wycofać!
Masz rację! To nie działa!
Peter!
Gamora!
Clark, Clark, Clark! Jakbyśmy przebudzili cały statek!
Nawet w porażce jest honor.
Nie poddawaj się! O jedno paskudztwo mniej!
Wolę dotykać ich jak najmniej!
Nasze ciosy ledwo go ruszają.
Na plaster!
Z wyskoku, Drax!
O, co ja zrobiłem? Nie.
Przyjemność!
No nie rób tak.
Chyba stracił przytomność! To nasza szansa!
Czemu wszyscy stracili przytomność? Zbiórka.
Ej, chodźcie!
Co jest?
Zupełnie jakby byli wszędzie i śmiali się z nas.
Odwrót jest niemożliwy.
Nikt nie chce się wycofać, wielkoludzie, ale przyznam, zaflarczyście tu strasznie, Quill.
Okej, okej, słuchajcie, przecież to nie nasz pierwszy raz. Ale jak będziemy zbyt pewni siebie, to może nas zgubić jeden malutki błąd. Kto jest ze mną?
Czuję się
Co to
Nie
dziwnie.
żuja, Quill?
wiem!
Ej!
Zbiórka nieudana.
Dajesz, Rocket! Teraz ty! Chcesz? No to masz!
Jest cały magazynek!
Trzeba nakopać homarowi, zanim się pozbiera!
Nie trzeba mi tego powtarzać!
No jestem słaby w zbiórkach.
Zniszczę was wszystkich!
Dajesz, wielkoludzie! Załatwiłem, poświeć tam, Rocket!
Ta skorupa całkiem ładnie brzmi.
To nie boli!
Dobra, załatwieni.
Aż tak!
O chwało! Niech przybywa bestia! Rytm ognia krwi
Mamy punkty umiejętności. Nie.
trawi me żyły!
Bierz na to pastylki.
Ale nie możemy nikomu tego dać.
Dobra, idźmy. Ostatni stawiamy o tam.
Skąd znasz drogę?
Mam zmysły dostosowane tak, by czuć najlżejsze wibracje.
Poważnie?
Nie, wyświetla mi się na ekranie.
Chyba jeszcze jakoś się trzyma. No to próbuj, Rocket.
Geniusz siada do dzieła.
Masz magiczne palce, stary.
Heh, ten sprzęt zrobił ktoś od wiercenia dziur w kosmicznych hamulcach.
No, przyznam, to jest kod.
Tak, tak. No i jest, ostatni.
Ach, chciałabym już stąd wyjść. To się za chwilę zawali pod własnym ciężarem.
A ja chcę już do naszego potwora.
A nie chcesz spotkać tej, która go kupi?
To jest poważna kolekcjonerka.
Gotowe już?
Jasne, jasne, nie bój żaby, złoto.
Drax ma jakiegoś fioła na jej punkcie.
Au! To stąd ten dźwięk?
Co?
Czy to nie jest zepsute?
Nie jest zepsute! Właśnie taki odgłos ma wydawać!
Jaki odgłos?
Serio nie słyszysz?
Czego nie słyszę? O!
Co to za... Rocket, ty nawet nie masz cela do tego.
Oto nasz potwór!
Widzę!
Dobra. Trzeba zablokować drzwi. Dało radę. Teraz złapmy potwora. Oż ty, ależ to szybkie!
Lepiej nie dać się zajść. Może być jadowite.
A jadowite nasza lady również dawno płaci.
I tak znika kolejna przeszkoda.
Dość zgrabnie, Quill.
Co jest? Kurde.
Czy to na pewno właściwe stworzenie?
Jestem sceptyczny.
Dobra. Musimy rozwalić te pudła.
Chyba z nami pogrywa.
Może to pułapka?
Na hale, ale śmierdzi!
Pokończyły mu się kryjówki.
Ale nadal ma nogi. Musimy mu jakoś zwolnić tempo.
Bo chodzi na to, że Groot będzie musiał go... Właśnie, Groot będzie musiał go złapać.
<laughs> Co to flurwa jest?
To na pewno nie potwór.
Uroczy? Zmechrany jak asgardzka koza.
Przecież nie przedstawimy tego seknarwskiej królowej monstrów. Wyśmieje nas.
Może zostanie przynętą?
Wiedziałam, że tupacze zawiodą.
Co? To najwyższej klasy sprzęt. Fan siłki popędził na pierwszą rzecz, która weszła.
Kogo nazywasz kibicem siły?
Co to?
A to co?
Wy też widzicie to, co ja?
Ta, i to już jest potwór.
No dobra. Starczy rozgrzewki. Czas odłowić prawdziwe monstrum.
O, ale fajne te.
No i trochę zarobić.
Obrazek z nim. To jak mamy to pokonać? Kurde.
Na hale, a to co jest?
Na pewno nie szczotkoboty.
Uwaga!
Wszystko tu pójdzie w cium!
Kurde, i co teraz?
Trzeba sflurwiać! Już!
Zgaga na szybkość tych ruin!
Drax, leć!
Trzeba sflurwiać. Okej. Ło, tu jest statkiem kierowanie.
Będzie jazda! Trzymcie dupy! Rocket, muzyczka!
Działam!
Mogę beczki robić.
Ale skup się na lataniu.
Niechże ktoś mu puści utwór!
Ha! I tak już mogę!
Nie psuj statku!
Nie zepsuję, nie zepsuję!
A właśnie... Co ty robisz, Drax?
Dzierżę sempiterne, jak nam nakazał dowódca.
Uwaga!
Mógłbym przybić piąteczkę.
Może ja ci przybiję w głowę.
Ale fajnie, że muszę tak sobie statkiem latać.
Uwaga!
Nadlatuje trochę śmieci.
Dmuchnij to, Quill!
Nawet nie wiem, w co strzelam.
I nawlekamy niteczkę.
O kurde.
Nawet o tym nie myśl!
Żeby przejść, trzeba przejść.
Strach ginąć z nieczystym sumieniem zabójczyni?
Nie chcę mieć gluta na statku.
Mój statek!
No dobra, oddaj stery. Nie chcę przez ciebie ginąć.
Ale nie zginęliśmy.
A może tak, i to jest piekło.
Zaiste paradne, a gdzież temu do wiecznych lodów Sartutu?
Macie mroźne piekło?
Katacjanie nie lubią marznąć.
Warto spróbować koszuli.
Proszę, Łukasz...
Drut mówi uważaj!
Tak, dzięki, że mówisz!
Fajna muzyczka w tle leci.
Chcesz, żebym przejął sterowanie?
Nie, poradzę sobie!
Z pewnością!
Uwaga! Quill, ale nie umierajmy!
Przecież jeszcze ani razu nic nie uderzyłem.
Pomyśl, ile jeszcze mogę się nagrać!
Do teraz. Akurat jak to powiedziałem, to w coś uderzyłem.
Tak nam się nie uda. Niebieski guzik!
Niebieski guzik?
Ten od dodanych po cichu dopalaczy!
Mógłbyś nic nie montować, kiedy tylko zasnę?
O, dopalacze.
Teraz do dechy!
To nie jest czas na ciesielskie harce.
<laughs> O, flurde! Polubimy się z niebieskim guzikiem!
Obciumane ze wszystkich stron! Nie da rady!
Damy radę! Chyba!
Już widać koniec!
I ostatnia baza!
Czemu oni tak nie wierzą w Petera?
A może oddech?
Dobra, lecimy.
No! Jak wygrywać, to właśnie tak!
Co wygrywać? Toż nam zjadło potwora!
Jeśli można przed czymś uciec.
Wylecieli.
To znaczy, że spaprałeś tę akcję, bo musisz uciekać.
Co jest? Ej.
Tylko nie Korpus Nowa, nie Korpus Nowa, nie Korpus Nowa.
To Korpus Nowa.
<laughs> Czemu to jest na odwrót? Aha. Korpus Nowa. No i nas złapali. Hala Show.
To statek patrolowy. Nosi nazwę Hala's Hope.
Hala's Hope. Rozdział drugi, przyłapani.
Palace Hope, powiadasz?
<clears throat> Jest takie coś.
No to nieźle.
Muszę iść, zaraz wracam.
Złapali nas. Ten pewnie już ucieka ze statku.
Trzeba się pozbyć tego zwierzaka. Już.
Ach.
Serio, Peter. Jeśli tu zostanie, trafimy do pudła.
Jezu, on tu jest.
Nikt nie trafi do pudła, to jest łagodna kosmiczna lama.
Jezus Maria.
Łagodna. A Inaku B?
Tego jakoś nie kojarzę.
Dlatego, że swajczyli planetę, bo jakiś młot przemycił Egzolona.
Wystrzelę to zwierzę w kosmos.
O, niczego nie będziemy wystrzeliwać, bo wyjdziemy na winnych.
<laughs> Może przenosić chorobę Zefrona.
Dlatego Drax ukryje zwierza w tajnym magazynie za roślinkami Groota.
Peterze, Jasonie, Quillu.
Serio? Drugim imieniem do mnie? No cześć, Ko-Rel! Co u ciebie? Kopelat, ze dwa czy trzy? Nieźle wyglądasz. Chodzisz na solarkę?
To dno, Peter, nawet jak na ciebie.
Przysięgam. To nie tak, jak się wydaje.
Że jakiś złomiarz wtargnął w najtajniejsze miejsce w kosmosie, bratając się z mordercami i złodziejami, jak widać.
Ej, dla kasy to nie morderstwo.
No weź, Ko-Rel. Znasz mnie. Zwiedziłem kawał świata. I robiłem po wojnie różne niezbyt piękne rzeczy. Naprawdę niepiękne. Ale złomiarz?
Złapałam cię, jak opuszczasz strefę zastrzeżoną.
W zasadzie tak, ale nic nie zabraliśmy.
Jasne.
Peterze Quillu, znalazłem te rzeczy tam, gdzie miałem iść.
Jezu.
Nie było miejsca na to. I na tamte graty.
O, ona się patrzy na niego.
Peterze Quillu, z planety C-53. Na podstawie artykułu ZXP47 aresztuję ciebie, a także twoją załogę.
Czekaj, później oddzwonię.
Co? Czemu?
Co?
To nie jest skrzynia z nielegalną technologią, prawda?
Niestety to jest skrzynia z nielegalną technologią, ale też bardzo cenną.
Poważnie?
Co? To statek łowców. Nawet wręgi są kradzione.
Wszystko nie wejdzie do schowka.
Wystrzelę tę skrzynię w kosmos.
A tylko spróbuj, to roztopię ci ryło! Broń Milano jest przestarzała o 4 generacje, Quill.
Jezu.
Technologia przyda się bardziej niż ten futrzak.
Ten futrzak może zagrażać biologicznie. Chcesz skończyć w Kyln?
Dobra, chowamy lamę.
Chowamy lamę.
Co? A co ze sprzętem?
Rocket, znam Ko-Rel. Powinna puścić nam płazem tę technologię, ale zagrożenie biologiczne? Jestem dobry, ale nie aż tak.
Przespałeś się z gliną?
Wtedy nie była jeszcze gliną. W każdym razie było blisko.
Czyli korpus, nowa taka kosmiczna policja.
Musicie mi zaufać.
Jestem Groot.
Ja za dużo z uniwersum Strażników Galaktyki nie wiem.
A oto i jej komitet powitalny.
Oczywiście filmy oglądałem, ale... No nieźle.
Chcę rozmawiać z centurionką Ko-Rel.
Zachować milczenie! Nasza komendantka nie ma czasu na takich bandytów jak ty.
To pomyłka. Jesteśmy legalną spółką bohaterów do wynajęcia.
Otóż to, sprawdź sobie te dane, imbecylu. Licencja Korpusu Nowa 67398-2.
Strażacy Galaktyki?
Strażacy.
Nie. Rocket!
Groot wypełniał papiery, a ja dodałem poprawki w aneksie.
Może to nie najbardziej znani z bohaterów do wynajęcia, ale na pewno mają najfajniejsze imiona? Lista członków. Groot, Flora Colossus, ostatni z gatunku, niezłomny w walce, najlepszy przyjaciel. Rocket, prawdziwy supergeniusz i czarodziej trotylu. I żaden z niego szop.
<laughs>
Gamora, adoptowana córa Thanosa, największa zabójczyni w galaktyce. Potrzeba więcej? Drax Niszczyciel, seryjny morderca z wyrokiem i bohater wojenny. Niezły ponurak. I na samiutkim końcu Peter Jason Quill.
Wszystko? Tyleś na bas grał?
Bo był limit znaków.
Sorry, chwila, muszę...
Kadetka Gold? Co ty tu robisz?
Nie wie pan? Serio? Uczę się. Procedur aresztowania. Szkoli mnie pan.
Nie za młoda do służby?
A ty za stary na ten fryz?
Mi pojęła.
Muszę zapytać kapitana.
Nie. Nie, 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 nie. To na pewno jest jej podpis. Wie pan, jak pilnuję podpisów. Jeśli mogę, ser, przede wszystkim chodzi o regułę 7a na temat obuwia więźniów. Odrzutówki tego tutaj są z nią sprzeczne.
To jest ozdoba.
Świetnie, kadetko Gold.
Świetnie, plan B się sypnął.
Jaki plan B? Wszystko załatwię.
Nie, niczego nie załatwisz, piracie. Ja załatwię.
Czemu piracie?
Do szeregu.
Zbieramy się, więźniowie. Ej! Uwaga na kurtkę!
Ej!
Kadetko Gold, znacie protokół aresztowania?
Tak, ser, na pamięć. Pierwszym krokiem.
Ja stąd idę.
Pierwszym krokiem przeproście. My prowadzimy legalną paradziałalność o paralegalne dzieło.
Nie kłusowaliśmy na stworzenia w zakazanej strefie.
To aresztowanie to jest jakaś farsa. A, skąd tu się wzięło dziecko?
To oficjalne szkolenie.
I B, jesteśmy z kapitanką świetnymi znajomymi.
Dobrze, stajemy. Coś jest nie tak?
Tak! Bez mocy brak zasilania, a bez niego brak osłon.
Co to za debil?
Jedna iskra.
Wzięli to na warsztat. Mówią, że...
Nie obejmą go rozumem! Jak mają naprawić coś, czego nie pojmują?
Nie pozwólmy unifikatorowi na stres. Proszę o nowy skan.
A co to na flarka jest unificjator?
Wielki unifikator Raker, zwierzchnik kościoła jakiejś tam prawdy. Dryfował bez napędu w obrębie strefy.
Melduję, że mam czysty odczyt.
Zdaje się, że szukał Boga.
Czyli idziemy, piraci!
Schwytaliśmy go tam, tak jak i was.
Tyle, że ja mam znajomości. Jak wspominałem, jeśli można przekazać Ko-Rel...
Okej.
Mama wyraźnie mówiła, że nie chce cię widzieć.
Właśnie, Quill.
Chcę mieć jasność w sprawie tej mamy.
Co jest?
Trzymaj się!
Quill! Trzymaj się czegoś, Quill!
Nie, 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 nie!
Jakim cudem? Przecież naciskałem trójkąt. Ej, co jest? Ej, nacisnąłem trójkąt.
Trzymaj się!
Quill! Trzymaj się czegoś, Quill!
Nie, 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 nie!
Dobra. Kurde. Ciężka sytuacja.
Ej, mała jesteś! Dziewczyno!
Tak, <coughs> tak, chyba tak. Sprawdzę, czy mogę...
O kurde.
Trzymaj się! Gdybym miał moje odrzutówki! Kadetka Gold, tak?
O kurde.
Niki!
<laughs> Miło cię poznać, Niki. Dobra, Niki, mam taki plan. Skoczysz i złapiesz mnie za nogi, a ja się za wszelką cenę utrzymam.
Nie brzmi to dobrze!
Zaufaj, dziecinko, poradzimy sobie! Proszę.
Trzeba naciskać.
Świetnie idzie!
Okej, to było niesamowite.
<laughs> Dzięki.
Co powiem mamie, jeśli stracę więźnia?
Mama, no tak.
Chodź, spadajmy stąd.
Okej, w tym momencie w sumie zakończyłbym sobie ten odcinek.
Za rogiem jest pancerna gródź. Tam będzie bezpiecznie.
Kurde, ona tam będzie gadała godzinę pewnie.
Przyda mi się tu pomoc. To już?
I razem. Na trzy. Raz, dwa!
Zakończyłbym sobie ten odcinek, zobaczymy, co będzie w następnym. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał.
Dobra.
Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, będzie mi bardzo miło.
Nie możemy tak stać.
I zobaczymy, jak
Tędy.
Trzymaj się mnie!
sytuacja pójdzie.
Wow. Wiedziałam,
Kadetko!
Co z tym wybuchem i tak dalej.
że coś będzie nie tak z tym tukiem. Bo kto nurkuje w złomie za bogami?
Więc widzimy się w następnym odcinku. Cześć!